Wprowadzić podejrzanych.
Why?
Kurwa, gościu, co ty tak szarpiesz?
Weź mnie później! Kurde!
Kurwa, gościu!
Ci sprzedam klapsa na dziąsło, to się skończy.
Jak jeszcze raz szarpnię niewinną kobietę, to zobaczysz. Naprawdę, zobaczysz, co to jest gniew bezbronnej kobiety.
<laughs> Dobrze, mama!
No jak kurwa zdenerwował.
To ci?
Tak jest, panie sierżancie.
Do widzenia.
Odmaszerować.
No i pięknie.
Stać!
Co?
A wy dokąd?
Już kurwa odmaszerowywałeś się, kurwa, słucham.
Nie wy, tylko posterunkowy.
O. No to co się gapisz, psie? Do budy.
Poszedł! <laughs>
Kurwa, wytresowany.
Ty, mama, pokazać ci sztuczkę?
No. Dajesz.
Siad.
<laughs> Moja krew.
Kurwa.
Ale dobra, gościu, o co chodzi, bo tracisz mój cenny czas.
Pani...
A, Jadwiga Bronowicka.
Krzykcie mi z tą łapą!
Ja się kulturalnie witam, nie? Ja pierniczę.
I pan...
To? Synek. Synek.
Co?
Przestaw się panu.
Sebuś.
Jaki Sebuś?
Zajebisty. <laughs>
Nazwisko!
Które?
No po tatusiu.
Którym?
<laughs> To łatwiej będzie po mamusi.
No.
Bronowicki.
Zawód!
No, lekkie rozczarowanie dzieckiem jest, ale żeby kurwa od razu zawód? No, jak dziecko, jak dziecko.
Zawód, jaki wykonujecie? Zawód!
A, dobra, kurwa, nie zrozumiałam, dobra. Więc gościu, pisz, nie? Mój zawód, wyuczony i wykonywany to rencistka. Natomiast syn to nie, to on jakby kontynuuje rodzinne tradycje. No, bezrobotny po ojcu.
Firma, rzemiosło?
Którym?
Każdym.
Szanuję.
Ale gościu, a co chodzi?
Ty właśnie. Mama.
No.
A co ten pies cię tak wypytuje?
Właśnie chyba nie. <laughs> Nie wiem, jakieś plany matrymonialne, czy co?
No, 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 no.
<laughs>
How. How, how, how.
Ogon zadar jakby, nie? <laughs>
Jest gościu, bo ja wiem, że jestem niebrzydka i że jakby mogę się podobać, <laughs> nie? Jak to mówią, za mundurem, pannę sznurem, ale jest chyba jeszcze jedno przysłowie.
Niby jakie?
Ważne jest w siurze, co masz w mundurze.
<laughs> Panie psie! Jakie to jest hasło do Wi-Fi?
Co?
Nie chcesz podać?
Nie.
A łapę? Też nie? Sam se znajdę. Ha, ha, mama weszło. Ty zobacz. Wiesz, jakie jest hasło?
No. Nie.
Reksio. <laughs>
Ale łatwe. Dobra, gościu, o co chodzi?
O co chodzi? Proszę bardzo. Jadwiga Bronowicka i Sebastian Bronowicki są podejrzewani o to, że w niedzielę 19 października włamali się do sklepu Biedronka i dokonali kradzieży towarów na łączną kwotę 532 zł i 40 groszy.
No. No.
Czy podejrzani przyznają się do popełnienia przestępstwa?
Nie.
Ła, co jest?
No powiedz, że nie.
Co? Co?
Że nie.
Że nie. Mama z kim, bo ja nic nie wiem.
Jezu, dziecko, no chodzi...
To nie moje dziecko, nie ja zrobiłem tego bachora ci tyle lat.
Ale to nie o to chodzi.
Co jest?
Cisza!
Ła!
W takim razie pani opowie dokładnie, co robiliście w niedzielę 19 października od początku, ze szczegółami. Proszę bardzo.
To akurat kurwa bardzo dobrze pamiętam, bo wtedy bardzo wcześnie wstałam.
Tak jest. Konkretnie o której?
Przed 13. Ja mówię, że trzeba byłoby zrobić śniadanko, w szczególności, że Sebuś się obudził i wołał papu.
No, wołałem.
No, a w lodówce pusto, nie? Więc mówię, no nie no, wezmę hajs, nie? Podejdę do Biedry, kupię dziecku kaszki, sobie chleba naszego powszedniego, kuwa, chociaż to niedziela, nie? No i chyba podchodzę pod Biedrę i pocałowałam.
Klamkę.
Czy pan władza widział kiedyś kuwa drzwi w Biedronce? Bo jaka klamka, żem szybę pocałowała, żem tak przyfanzoliła twarzoczaszką, bo myślałam, że się sezam przede mną otworzy, a tu kurwa nie! Jeszcze napeszczela ta karteczka, nie? Wolna niedziela. <laughs> Kurwa, jaka wolna? <laughs> Jaka wolna, jak nic kurwa, człowiekowi kupić nie wolno.
I co, i wróciła pani do domu, tak?
No taka tam masakra, ten tak przecież ryczał.
No, ryczałem.
Normalnie zaczęliśmy wyżerać te brokuły brukselki z zamrażarki. Taki głód.
No, taki głód. Mama mi dała tego brokuła i powiedziała, że to jest ten siorbet. To ja siorbałem, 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 aż całą mordę zieloną miałem.
I co było dalej?
Się oblizałem.
Co zrobiliście dalej? No.
A, ja to się tak wkurzyłam, mówię, o nie, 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 skończyły się pierdolety, nie? Teraz pójdę i siłą bo odbiorę to, co moje, nie? Zaczęłam od tego, że na brwiach tuszem namalowałam sobie barwy wojenne, nie?
Zaraz, zaraz. Co to znaczy, że barwy wojenne?
No takie wkurwione sobie namalowałam.
No. Mama. Mama se zrobiła gehenne brwi.
Dobra, ale jak dostaliście się do sklepu?
No, kurwa ten, najpierw miał być podkop, nie?
Aha.
I Sebuś miał kopać, nie?
Miałem.
Tylko że nie miał szpadla.
Nie miałem.
No i kazano coś skombinować.
Nie skombinowałem.
No.
A dlaczego?
Drzwi w Castoramie pocałowałem.
No to jak w końcu weszliście do tej Biedronki?
Wyjściem. <laughs> Kurwa, myślę, że przy wejściu alarm będzie, nie? Ale kurwa, przy wyjściu, kurwa, po co? <laughs>
Trzeba myśleć!
Ja mówię, Sebuś, wybij szybko i wybił.
A czym?
Główką.
Główka pracuje!
A to mu nie zaszkodzi?
Już nie.
Dobra, jak już w końcu weszliście do tej Biedronki, to co było dalej?
No nic, no jakby normalnie wziąłem koszyk i ładowałam, nie?
No ale co konkretnie?
Nie wiem, tak jakby tam szło, nie? Chleb, szynka, salami, pieczarki, mineralna razy 6, nie?
Aha, tak. Tak. Znaczy 6 butelek, tak?
<laughs> Nie, sześć opaków.
A czemu tak dużo?
<laughs> Kurwa, promocja była. Pierniczy.
A pan? Pan co w tym czasie robił?
Ja?
Tak.
Ja stałem, skakałem i czekałem.
A czemu pan skakał?
Ja nie skakałem. Tylko stałem. Skakałem.
No to pan w końcu stał czy skakał?
Stałem, ale skakałem.
Może pani mi łaskawie wyjaśnić, o co mu chodzi?
<laughs> Kurwa, gościu, ale czego ty nie rozumiesz?
No.
Dziecko stało, trzymało kakao, bo w domu było mało i grzecznie czekało.
Zatkało kakao!
Dobra, mądrale, dobra. Proszę bardzo. Według zapisu monitoringu do sklepu weszliście 13:17, a wyszliście 14:58. Czemu to trwało tak długo?
A, bo kurwa, z przyzwyczajenia czekam, aż mi kasy otworzą.
Funkcjonariusze ustalili również, że za kasami pogubiła pani część towarów.
No, kurwa, nie zdołałem wszystkiego wynieść pod pachami.
To nie mogła pani nabrać, nie wiem, takich reklamówek?
No co ciebie podupcyło? Przecież to jest dodatkowo płatne.
A pan nie mógł matce pomóc?
Ja stałem, skakałem.
Nie powiem, trochę stałem, tam zgłodniałem, więc se rozpakowałem, se palec maczałem i se podjadałem. Normalnie tak się zapchałem tym kakałem, że się tam prawie nie
A! Starczy, dziękuję bardzo, już nie trzeba. Już nie trzeba, ja sobie wszystko zanotowałem. Dobra, jak wychodziliście z tej Biedronki, to czy ktoś was widział?
No, niestety.
Kto konkretnie?
Emeryci. Szczekali w kolejce na poniedziałek.
Zareagowali jakoś na wasz widok?
No, <laughs> taki jeden zaczął mnie gonić.
No.
Więc ja uciekałem, skakałem, można powiedzieć, skakałem, skakałem. No, jak tak skakałem, to wiadomo, tam trochę rozsypałem, nie? Ale nic nie zmarnowałem, bo zaraz wszystko zlizałem. Tylko taki dziwny posmak potem miałem. Nie wiem, tam chyba psy wyprowadzają. Mieliście tam patrol?
Dobra, dobra. No niestety, sprawa będzie musiała trafić do sądu.
Sądu?
Mhm.
A co nam grozi?
A, może nawet więzienie?
A, bo akurat nie, więzienia w niedzielę są czynne, nie? Ja piernicz.
Ty, mama, ja to bym poszedł do więzienia.
Co? Po co?
Ojca bym spotkał.
Którego?
Wszystkich.
Dobra, jak będziecie współpracować, to możliwe, że skończy się na jakichś pracach społecznych.
Co to znaczy?
No to znaczy, że będziecie nieodpłatnie pracować dla dobra społeczeństwa.
O, to już, kuwa, wiem, co bym chciała robić dla dobra społeczeństwa.
No co?
W niedzielę w Biedronce sprzedawać.
A ja? <laughs>
Są i klienci.
A ja tak sobie pomyślałem, że na dziale z nabiałem zajmę się regałem, skakałem. <laughs>